Tak bardzo Cię kocham i cieszę się, że Cię poznałam, a teraz połączy nas ślub. Nigdy z nikim nie czułem się tak zakochana, zadbana i ważna. Jesteś moim ideałem, moim nunkiem i moim skarbem. Naprawdę przeszłabym milion kilometrów, żeby zobaczyć Twój uśmiech, bo on jak nic innego rozświetla mi świat. Twoja dzidzia, a zaraz żona.
On mnie urzekł w dwa dni, tak bardzo mnie urzekł, że jak widzicie, <laughs> jestem niesamowicie szczęśliwa. <laughs>
I dream of being the face on your page, so you don't become the one who got away. Believe me, don't leave me.
I tak sobie powiedziałem, nie wiem jak, nie wiem kiedy, ale kiedyś będzie moją żoną.